Dzień dobry, witam. Jest dzisiaj piątek, czas na spalenie boczki, także przygotuj sobie patelnię, żartuję, przygotuj <laughs> ręcznik i krzesła. Zrób sobie trening mokra koszula, a przed tego musisz się rozgrzewać mocno. No i do zobaczenia za chwilę. Idziemy 20 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ostatni. Nie ma przerwy. Trzymasz teraz. Idziemy od razu do deski i trzymamy tutaj pół minuty. Płaskie pozycje, ręce w modlitwy. Błagamy o więcej siły. Sprytne ciała. Wciągamy brzuch. Jesteśmy płaski jak deska. Po prostu no. 15 sekund już poszło. Trzymamy. 20. Bez przerwy idziemy do drugiej strony, także będzie robiła do Was tyłem. 3, 2, 1. Stop. I druga strona. Nie położymy się. Idziemy 20 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ostatni. Wracamy do deski bez przerwy. Pół minuta. Trzymamy. Hop. Trzymamy, trzymamy. No już 10 sekund. Wciągaj brzuch. 15. 10. I 5. 3, 2, 1. I już. Pierwsza część. Teraz wracamy do pierwszego boku i ćwiczenie będzie teraz na proste rękę. Także połóż dłoń pod barkiem. Tak? Jedna linia. Stopy razem.
I pompujemy. Teraz tylko 10 spoko. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć. Jeszcze 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, cała ręka szczęsa w pozycji pompki. Pół minuty. Trzymamy. Ale lewa ręka pracowała. Trzymamy, trzymamy. Jeszcze 10 sekund. Płaska pozycja, brzuch do środka. 5, 3, 2, 1. Przerwa i druga strona. Prosta ręka i pompujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Pół minuty. Pozycja pompek. Trzymamy. O, jeszcze 20 sekund. 10, 5 i koniec. O, czuć w boczka, ale również w ręka bardzo mocno, także fajnie. Uwaga, musimy to powtarzać jeszcze raz od początku. Idziemy skakać góra, dół. I raz, bok, dwa, trzy, cztery, skakaj wysoko, 5, 6, a tam spinamy pośladki, 7, 8, 9 i 10. Od razu dół. Pompujemy. Spoko, tylko 15 razy w tym razem. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzymamy deski. 20 sekund. Płaska pozycja, nie wisimy, a nie tak. Tylko jesteśmy proste.
Jeszcze trochę. 3, 2, 1. Pompujemy, druga strona. I raz, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Deska. 20 sekund. Trzymamy, trzymamy. Ostatni 10 sekund. 3, 2, 1 i już. Przerwa. I teraz musimy robić to na proste rękę. Nie chce mi się, ale zrobię. Po 8. Idziemy. Raz, 2, 3, 4, dam radę. 5, 6, 7, 8. Do pozycji pompek. 20 sekund. To znaczy ja chcę to robić, tylko moja ręka nie chce to robić. Bo ja chcę mieć spalone boczki. Jeszcze trochę. 3, 2, 1. Stop. Druga strona. Ostatni raz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ostatni. I w pozycja pompek. Ostatnie 20 sekund. I koniec tego ćwiczenia. Jeszcze 10 sekund. 3, 2, 1. Stop tego. Dobrze, to idziemy do krzesła. Te ćwiczenie, które teraz będziemy robić, również można robić na podłogi, czyli bez krzesła. Tak, w pozycji pompek. Stajesz, dłonie pod barkami i idziesz kolana do strony łokcia. Na zmianę prawa, lewa. Idziemy. I raz, dwa, wciągaj brzuch, 3, 4, 5, nie przyprostuj łokcie. 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koniec tego. Idziemy znowu na jedna ręka. Wstajemy. Zginamy kolana i teraz łokieć do kolana. W takim sposób. Idziemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jeszcze 8. Hop! Do pozycji pompek. Narożnikiem idziemy. Tu góra. Raz i góra. Na zmianę. Prawa, lewa, góra. 3, góra. 4, góra. 5, góra. 6, góra. 7, 8, 9 i 10. Druga strona. Bok i kolana do łokcia. Spotkają się na środku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. I już. Dół, góra. 10 razy. I raz, góra. I dwa, góra. 3, góra. I 4, 5, jeszcze 5 razy. 6, 7, 8, jeszcze 2 i ostatni. Do krzesła powtarzamy 20 razy. Kolana do łokcia. Start. Raz, dwa, trzy, cztery. Wciągaj brzuch, nie przyprostuj ręce. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ale będziemy mieli ładne boczki. Ostatnie ćwiczenie. Wybrałam najtrudniejsze na koniec.
W pozycję boczna deska. Stajemy teraz na nogę jedną, a ta, która jest pod spód, zginamy. Spotyka się z łokciem 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze dwa, 9, 10. Jak to jest niemożliwe do zrobienia dla Ciebie dzisiaj, to trzymasz pozycję. Ok? Albo robisz tylko noga, albo tylko łokcia. <clears throat> Idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Pięknie. O! Koniec tego intensywnego treningu. Mam nadzieję, że to czujesz w twoje boczki wszędzie. Polecam również robić codziennie parę minut deski, tak przed snem, rano jak się budzisz. Na przykład jak czekasz, nie wiem, w biurce czy coś, zrób sobie na podłogi szybko deskę, <laughs> jak znajdziesz sobie chwilę, bo to jest działające i fajne, żeby tak sobie po prostu trzymać i spinać wszystkie te mięśnie. <clears throat> Zachęcam do polubienia naszej strony na YouTubie Projekt Befit, również strony Vilduś. Jeszcze możesz do mnie napisać, jak masz jakieś pytania o treningi lub o rozciąganie i może o tym zrobimy filmik. Także do zobaczenia na jutro, na trening siódme poty. Także przygotuj się psychicznie i fizycznie. Do zobaczenia.